Nie zesrajcie się. Naprawdę nie zesrajcie się. Kilka dni temu w moim rodzinnym Tarnowie, chociaż w sumie to ja z Mościc, dzielnicy Tarnowa pochodzę, ale jednak Tarnów. Na jednej z kamienic podczas wiecu wyborczego jednego z kandydatów na prezydenta <laughs> na dachu pojawił się Zorro z transparentem, coś na sens tam nie dla Trzaskowskiego. Pomachał szabelką, pomachał ludziom. No i się zesrali. <laughs> Zesrali się naprawdę. Ja nie rozumiem. Ja tego nie umiem pojąć. Dlaczego ktoś w sztabie wyborczym Trzaskowskiego nie zadał sobie bólu i trudu myślenia, żeby obrócić całą sytuację w żart. Sytuację, <laughs> która z perspektywy mojej, internetowego śmieszka, lubiącego <laughs> kubkowate rzeczy, śmiejącego się z takich, powiedzmy to, wybryków, nie wpadł na pomysł, żeby obrócić to w żart i podpowiedzieć tam Trzaskowskiemu w słuchawce: słuchaj, weź tam powiedz, że właśnie będziemy rządzić tak, żeby Zorro nie był potrzebny, żeby to jakoś obrócić na swoją korzyść. Broń Boże, to nie jest tak, że ja kibicuję Trzaskowskiemu. <laughs> Absolutnie. Ja nie kibicuję ani jednemu, ani drugiemu. Tylko się zastanawiam, dlaczego ten kij w dupie jest tak chorobliwy, że wpadli na zupełnie inny pomysł. Trzeba złapać bandytę, który powiedział nie dla Trzaskowskiego. Gość, który absolutnie nie zrobił nic złego. Wszedł sobie na dach, rozwiesił baner, przebrał się za Zorro. Nie było tam żadnych obraźliwych słów, nic z tych rzeczy. I jak to jest, że mamy XXI wiek i nikt nie pomyślał o tym, że pogoń policji, cała polska policja poszukuje Zorro z Tarnowa. Przecież jak ja to czytam, to ja słabnę. Przecież to można było obrócić w komedię na 10 sposobów. Ale nie. Musieli się zesrać i wypuścić psiarnię w Polskę, żeby znalazła bandytę, bo my nie mamy <laughs> większych problemów. Wiecie co, ja nie lubię ludzi, którzy próbują zabrać nam wolność słowa. Ja doskonale pamiętam, jak Tusk próbował wprowadzić akta. Jak chcieli zamknąć nam pysk i zabrać jedyną ostoję wolności, jaką daje nam właśnie internet. Teraz gościowi, który zrobił performance, ściga go policja, chcą mu stawiać jakieś zarzuty. Przecież to jest w normalnym, demokratycznym kraju, to jest nie do pomyślenia. Żeby człowiekowi, który zrobił fajny performance, taki, no chyba każdy się z gościem identyfikuje, kto może jeszcze jak nie głosuje na Trzaskowskiego, a podejrzewam, że nawet i sympatycy Trzaskowskiego się przynajmniej uśmiechnęli pod nosem. Szkoda, że te sztaby wyborcze niestety nie. I o ile, jak tak pamiętam, to właśnie za PO był też prezydent Komorowski, który też ścigał ludzi za to, że była tam jakaś strona antykomor, za jakieś memy i w ogóle. Ja wam coś powiem. Ja w życiu nie zagłosuję na ludzi, którzy mają kij w dupie i nie potrafią z siebie żartować. To wymaga jakiejś inteligencji i naprawdę dystansu do siebie, żeby potrafić z siebie żartować, żeby pozwolić z siebie żartować i się nie obrażać. I mam poniekąd szacunek, mówię, naprawdę daleko mi do jednego i drugiego kandydata, ale nawet patrząc na tych, którzy są w Sejmie, czy do Kaczyńskiego, z którego bekę ciśnie spora część Polaków, nawet tych, którzy są za PiS-em, ale potrafią się z tego śmiać. Jakoś nie słyszałem, żeby Kaczyński z kimś się po sądach szwendał. <laughs> Nasz prezydent Dudadeł. Przecież to jest żyjący generator memów, głupich min, jego wypowiedzi <laughs> po angielsku. Przecież to jest chodzący mem. I co? Jest głową państwa, jest prezydentem. Ludzie z niego cisną bekę. Wiadomo, że no, nie tacy zagorzali pisowcy, ale jednak dużo ludzi się tam gdzieś podśmiechuje. I on też nikogo nie ściga. Jak się nazywa ten kontrkandydat Trzaskowskiego? Pozwólcie mi się zagłębić w odmętach mojej głowy. On ma na nazwisko Nawrocki. Tak, z Nawrockiego też jest beka. Że sutener, że bramkarz, że załatwiał prochy, że brał udział w jakichś bójkach kibiców, że lubi się tam bujać czy przyjaźnić z jakimiś neonazistami, że ogolił jakiegoś dziadka <laughs> na chatę i wysłał go do DPS-u. No i okej. Ale oni wszyscy się nie zesrali w gacie. Ludzie o tym mówią, ale oni nie reagują, bo wiedzą, doskonale wiedzą, że jak zaczną ludziom zakazywać o tym mówić, to ludzie będą mówić o tym jeszcze więcej, jeszcze głośniej. Więc ja naprawdę nie rozumiem, dlaczego taki team Trzaskowskiego nie wpadł na pomysł. Wyśmiejmy to, obróćmy to w żart, albo stulmy pysk i siedźmy cicho. Bo mogą nam odebrać wszystko, pieniądze w podatkach, mogą nas sprzedawać bankom, robić z nas tołdich, którzy uczestniczą w wydarzeniach, które niekoniecznie powinny nas dotyczyć, ale jednego nie powinni nam zabierać. Wolności do wyśmiewania ich. Wolności słowa. I to jest takie moje przemyślenie do kawki. Notabene bardzo dobrej kawki. Co z tymi ludźmi jest nie tak? Dlaczego nikt im nie powiedział? Trzymajcie ręce precz od naszej wolności słowa. Do usłyszenia. Pa.